Witam serdecznie na kolejnym nagraniu. Cześć Bernadetta i witaj Wiesławie.
Witajcie, witajcie kochani.
Witam wszystkich, witam Was dziewczyny.
Dzisiaj poruszymy temat wolnych rodników. Jest to temat, który stał się właściwie modny w ostatnim czasie i postaramy się go trochę odczarować.
W jaki sposób się można chronić? Czym są wolne rodniki? I czy w ciąży można zachować maksymalną urodę? Bo wiecie, ciąża powoduje rozstępy, różnego rodzaju niedobory w organizmie matki, bo wiadomo, jest to obciążające, jak dzieciątko się w łonie tam rośnie i jakby karmi mamą. I oprócz tego właśnie w jaki sposób też chronić się przed wolnymi rodnikami, w jaki sposób jak gdyby chronić tą urodę, czyli w jaki sposób te wolne rodniki działają i w jaki sposób przeciwdziałać. To są te podstawowe pytania, które tu myślę, że Wiesław tak fajnie na nie odpowie fachowo.
Dziękuję Wam za zaproszenie. Rzeczywiście temat jest gruby. Ja też spotykam się często z tym, że ludzie, jak ja opowiadam o tym, co to są wolne rodniki, po prostu, no panie jeszcze wiedzą, ale panowie to kompletnie. Ale to właśnie dlatego warto o tym mówić, dlatego że to nie jest temat przypadkowy. Przez nadmiar wolnych rodników przede wszystkim szybciej się starzejemy. Mnie najbardziej zaskoczyło to, że wolne rodniki są przyczyną ponad stu chorób tak zwanych cywilizacyjnych, nieuleczalnych. Oczywiście mówimy o takiej głębokiej praprzyczynie, zwanej patogenezie. Co to jest wolny rodnik? Ja wam powiem tak żartobliwie, że to jest złodziej. Przez, od, przez nasze oddychanie, kiedy oddychamy powietrzem i dostaje się do organizmu tlen, część jego, parę procent, przekształca się w wolne rodniki. Czyli takie substancje, atomy lub cząsteczki, które na swojej zewnętrznej obudowie, w obłonie komórkowej, na swojej zewnętrznej orbicie, nie mają sparowanych elektronów. Czyli wyobraźcie sobie, mamy tak, tą cząsteczkę i ona ma te takie punkciki, kółeczka, tak zwane elektrony. No to zamiast mieć na przykład dziesięć, to ma dziewięć. I w ten sposób yy, przez to nazywamy to wolnym rodnikiem. I ten wolny rodnik, on ma taką tendencję i dlatego nazwałem go złodziejem, ponieważ on próbuje ukraść ten elektron gdzie się tam da. I dobiera się do zdrowych komórek, do, do błon komórkowych. On dąży do tego, ten wolny rodnik, żeby uszkodzić błonę komórkową. Wiadomo, to co wewnątrz komórki jest i najgorszym, najgorszą postacią, najbardziej tą, którą się, której się boimy, to jest jeśli uszkodzi mitochondria, kod D N A i wtedy tworzy się często nowa komórka, ale już nazywam ją komórką nowo tworzoną, nowotworową. Tak? No to tego stanu nie lubimy. Wiecie czemu mówi się na nowotwory rak? Rak chodzi tyłem.
może się co? Wycofać. Jeżeli pacjent usłyszy, ma wyrok i ma diagnozę taką, że lekarz już tyle miał takich przypadków i nie daje temu pacjentowi szans, to ten człowiek, ten organizm się załamuje, raczej będzie zestresowany tą sytuacją i organizm będzie tworzył więcej wolnych rodników, bo jeden z, jedna z podstaw y, przyczyn powstawania nadmiaru wolnych rodników jest stres. Ludzie, którzy dostali tą diagnozę, ale mieli to w pozytywnym sensie podaną i zupełnie inaczej niż jak, jak na przykład w Polsce, z tego co wie, mi wiadomo. Nie wiem, czy wiecie, że lekarz ma obowiązek powiedzieć wprost: jest pani śmiertelnie chora. <clears throat> Przepraszam.
Ważne jest podejście lekarza i sposób, w jaki sposób, w jaki się mówi pacjentowi o tym, dając mu też nadzieję.
Mhm.
Bo jak od razu jest ten dramat i takie załamanie psychiczne, to, to tak naprawdę odporność organizmu natychmiast spada, natychmiast.
Mhm. Mhm. Psychika ma wpływ na to, jak w ogóle organizm będzie reagował na chorobę. Także jakbyśmy mówili pacjentowi, że będzie dobrze, damy radę, nie? I będziemy tutaj działać, żeby było wszystko ok, to jest właśnie nocebo, to nagle on łapie wiatr w żagle, że jest szansa, że jest teraz źle, ale, ale za chwilę może być dobrze. I wtedy organizm, jak powiedziałaś, właśnie będzie szybował. Gdyby tylko chodziło o proces starzenia się, czyli że na przykład, wie, wiecie, te zmarszczki są bardziej widoczne, czy, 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 czy powiedzmy tam jakoś na ciele to jest odczuwalne, czy może nie mamy takiej kondycji, to jeszcze pół biedy, no bo jakbyśmy byli zdrowi, to byśmy dali radę, ale najgorsze jest to, że te choroby, o których powiedziałem jako choroby cywilizacyjne, czyli taka jest reakcja lawinowa, jeżeli nadmiar jest wolnych rodników, one powodują, można powiedzieć, kolejne uszkodzenia, kolejne wolne rodniki. Codziennie wolne rodniki uderzają w każdą naszą komórkę w ciągu doby dziesięć tysięcy razy. Natomiast kiedy przychodzi cywilizacja, czyli zobaczcie, smog elektromagnetyczny, używki, jeśli ktoś ma na przykład papierosy czy nadmiar alkoholu, potem stres, o którym powiedziałem, leki, chodzi o substancje chemiczne, tak? I wiele innych sytuacji, na przykład to, że siedzimy przed ekranami tego monitora czy w telefonie, to też wywołuje wolne rodniki. I tych wolnych rodników jest dużo grup i w Stanach Zjednoczonych jest laboratorium w Brunswicku, które bada aż sześć grup. FLAVON Joy ma prawie milion w skali O R A C, milion jednostek w stu gramach. To jest taka olbrzymia ilość tych antyoksydantów, które oddają temu wolnemu rodnikowi ten elektron i ten wolny rodnik staje się neutralny. Tak?
Czy jest to produkt, który ma w takim razie najwięcej z produktów flawonowych?
Nie, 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 nie.
Nie. A który ma najwięcej?
To jest, to jest produkt, najwięcej ma ta saszetka niebieska, nie mam akurat jej przy sobie i ona ma prawie dwa mililitry.
No ja mam, a ja mam pod ręką przy
Ty masz, pokaż. O, proszę. A właśnie, bo ty ostatnio miałaś zasięg.
Błękitna, to jest błękitna, tak.
Błękitna, tak.
My jako Polacy jesteśmy też chyba bardziej narażeni przez naszą mentalność i potrzebę narzekania i często takiego negatywnego myślenia, więc to należy też odwracać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I
Właśnie, trzeba odwracać właśnie pozytywne myślenie. I teraz, żeby przerywać, przerwać, prze, przerywam.
Mhm. Mhm.
W tym, tej, tej błękitnej saszetce są takie owoce cudowne jak jabłko, czarna jagoda, granat, burak, opuncja figowa, aronia, kurkuma, wiśnia, beta-glukan, olej z orzecha włoskiego, olej z miąższu rokitnika i olej z sezamu.
W tym produkcie jest tak ogromna synergia, bo to, to może być dla niektórych nowość, synergia łączenia karotenoidów, które tam są, polifenoli, czyli bardzo ciemnych barwników i olei, które, o które wymieniłaś tak pięknie. Chodzi o ten taki bilans, żeby, <laughs> żeby każdego dnia jeść antyoksydanty.
nie jest przypadkiem, że w naszym tle dzisiaj jest jarmuż, ponieważ jest to warzywo, które ma bardzo duże zdolności właśnie zwalczania wolnych rodników.
Proszę. Mhm.
Żywem, ale jest bardzo, bardzo wartościowym, trzeba do niego wrócić, bo, bo i
Mhm.
Mhm.
ono fajnie przetrwa na ogródkach całą zimę i, i cały czas jest zielony, mrozu się nie boi, także warto, warto mieć na ogródkach.
Mhm.
Tutaj pytanie właśnie, jak to jest z kobietami w stanie błogosławionym, że już tak powiem tym fachowym językiem naszym.
Mhm.
Czy mogą jeść bez, bez ograniczeń, na przykład bioflawonoidy nasze, czy te flawonowe, i karmiące matki.
Mhm.
Powiedz coś o tym, bo tam też padło pytanie wśród tych mam.
Bardzo dobre pytanie, no bo wtedy jesteśmy w takim, kobiety są w takiej wyjątkowej sytuacji, muszą bardzo uważać, nie? No to powiem tak, antyoksydanty są dla wszystkich. Natomiast te wyjątkowe kobiety, które dają nowe życie, muszą szczególnie pieczołowicie używać naszych produktów albo jeść naprawdę dobrej jakości warzywa i owoce, które mają w sobie antyoksydanty, ponieważ, jak pewnie nie będzie żadnym odkryciem, jak to powiem, że tak jak ty dzisiaj to ujęłaś, że to dziecko żywi się mamą, czyli to, co ona ma w organizmie, to będzie dalej w niej. I to się za, zarówno dotyczy pozytywnych rzeczy, jak i negatywnych. Jeżeli taka przyszła mama ma zachcianki, to dlatego, że czegoś jej brakuje. Jeżeli matką coś złego się dzieje, to dziecko, które się rozwija, ma takie procedury w sobie, że daje takie substancje, wypuszcza do mamy. Ja to mówię bardzo tak roboczo, wiecie, tak. Daje takie substancje chemiczne od siebie do matki, że Podtrzymuje niejako jej życie, żeby samemu to życie swoje rozwijać.
Tak.
To jest po prostu coś niebywałego. To jest najnowsze odkrycie gdzieś tam.
Nawet to się jakoś nazywa fachowo. Ja nawet gdzieś miałam notatkę na ten temat. Te komórki krążą z dziecka poprzez do komórki matek, matki i naprawiają y, na przykład dany organ, który jest słaby.
Mhm. Tak. Tak. Te mamy, które jedzą porządnie FLAVON, po pierwsze ten płód się rozwija prawidłowo. Jeżeli coś by się złego działo, bo się czasami coś potrafi zadziać, bo znamy takie przykłady, to wtedy i organizm dziecka, i matki jest mocniejszy. Sama mama nie będzie miała później na przykład rozstępów, nie będzie miała osteoporozy, gdzie przecież z kości, również z zębów jest wapń brany do budowy kośćca dziecka. Tak? Dlatego kobiety po pięćdziesiątym roku życia, te, które rodziły szczególnie więcej niż jedno dziecko, mają często narażenie na tą osteoporozę i tak dalej.
Kobietom w ciąży są dedykowane, zalecane jakieś szczególne produkty flawonowe?
Patrzymy na produkty i składniki, które taka mama przyszła, tak, yy, potrzebuje. A jakbyście mogły wymienić chociaż kilka, jeżeli wiecie, yy, jakie, jakie na przykład daje się suplementy yy, dziewczynie, która będzie miała za chwilę, będzie rodziła, czy w ogóle w trakcie tego okresu prenatalnego. Znacie takie witaminy?
No kwas foliowy przede wszystkim.
Kwas foliowy, <laughs> żelazo.
Mhm.
Jeżeli dziewczyna, kobieta planuje tą sytuację, to rok czasu profesor powiedział, że powinna jeść na, na pewno najwięcej kidsa, na pewno te dwie, czekajcie, o w tą stronę, na pewno te dwie saszetki.
Mhm.
Ponieważ tu mamy parę tysięcy związków i mamy oleje, które są niezbędne, tak, omega trzy i tak dalej, to bym tam mógł, wiadomo, osobny temat zrobić. Więc jemy, ale oczywiście były zapytania, czy może taka dziewczyna jeść kakao, czyli to, to co mamy w tym. I w zasadzie wszystkie produkty może jeść, ponieważ uzupełnia te wszystkie braki, które najczęściej mamy, tak, z warzyw i owoców.
Mhm.
Czyli powiedzmy sobie, że rok jemy co chcemy z flawonów, naszych flawonów. I to jest dobry pomysł, żeby uzupełniać różne rzeczy. Natomiast kiedy już dochodzi do sytuacji, kiedy rozwija się nowe życie, no to wtedy już bardziej skoncentrujemy się na tych produktach właśnie tych trzech. Saszetka zielona, żółta, FLAVON Kids na pewno i uwaga, Green Plus, czyli ten, koniecznie. To taki zestaw to, to koniecznie. Ja kiedyś robiłem, robiłem taki research, to te wszystkie witaminy, te wszystkie substancje, które potrzebuje właśnie ten, ta sytuacja, to one zawarte są właśnie w tych, w tych produktach.
Wolne rodniki też uszkadzają i osłabiają nasienie u mężczyzn, tak?
A.
Czyli inne organy, które jak gdyby też są odpowiedzialne za, za produkcję odpowiednich hormonów i tak dalej, żeby kobieta mogła zajść w ciążę.
Mhm.
Dlatego dużo też przypadków jest właśnie rodzin, które chcą, małżeństw, które chcą mieć dzieci i my mamy więcej tych przypadków Tych dzieci flawonowych, że tak powiem, który, tych rodziców, którzy jedli flawony i, i okazało się, że właśnie, że, że planowane dzieci się pojawiły.
Tak.
Bo nieraz są przeciwwskazania, czy na przykład konkretne choroby, a czasami lekarz mówi, no niby jest wszystko w porządku, a, no a rodzice jakoś nie, nie, nie mogą nie doczekać się tego, tego poczęcia.
Mhm. Mhm.
Albo na przykład nie może kobieta donosić.
Częstym problemem jest rozregulowanie hormonalne, tak jak powiedzieliście, i też problemy z tarczycą lub problem z tarczycą dopiero ujawnia się w czasie ciąży.
Tak. Oczywiście. Mhm. Właściwie my mamy dwanaście produktów i sześć z nich na pewno są bezpieczne. Natomiast jeżeli chodzi o rozregulowaną gospodarkę hormonalną, to musimy zrobić osobny odcinek, bo bardzo dużo zależy od tego, czy mówimy o Hashimoto, czy mówimy o Graves-Basedowa, czy mówimy o nadczynności, niedoczynności, czy przechodzeniu z jednego stanu w drugi.
Dobrze.
To są bardzo konkretne rzeczy, bo na przykład są substancje w produktach FLAVON, szczególnie w tych zielonych, kiedy przy nadczynności nie są zalecane przez profesora, bo na przykład mają takie odpowiednie składniki tam w sobie, które mogłyby coś tam zaburzać, na przykład wchłanianie jodu i tak dalej. Więc to ma znaczenie. Natomiast wiecie, no, <laughs> bardzo często tak mamy takie sytuacje, że, że panie szczególnie jedzą FLAVON, nawet do końca nie wiedzą, co tam, czy się coś dzieje z tą tarczycą, czy nie. I później wyniki wszystkie nagle się okazuje, że wszystko jest w porządku, że się wyregulowało. Niezależnie od tego, jakie produkty jadły. Tak, to jest też bardzo częste. Natomiast FLAVON, żeby było jasne, nie zaszkodzi. I on ma też fitohormony w sobie, czyli hormony roślinne. One się fajnie integrują z organizmem, z hormonami produkowanymi przez organizm, ale jeżeli już mamy konkretną diagnozę, i tutaj też znowu muszę powiedzieć zdanie, jakimi bezpiecznymi produktami przy tego typu sytuacji są właśnie te dwie saszetki za mną, czyli Veggie, zielona i e, oczywiście e, Future, czyli, czyli ta żółta saszetka i jej składniki, i na pewno Kids, i na pewno Protect, i na pewno, no to przy tym zostańmy, czyli takie cztery takie flagowe produkty, które świetnie się przy tym sprawdzają, bo też nie chodzi o to, żeby nagle, wiecie, kupić <laughs> cały zestaw i, i codziennie brać z innego słoiczka. Trzeba pewien, pewien rozsądek też zachować.
No właśnie, najpiękniejsze jest to, że jedząc te flawony nasze, zmienia się też apetyt na inne rzeczy.
Mhm.
Po prostu przestajemy jeść to, co nam nie służy, bo ja na przykład już teraz jak zjem czasami coś niezdrowego się skuszę, od razu organizm mi sygnalizuje.
Mhm. Mhm. Tak, reagują.
Jeżeli chcecie, żeby te jelita wracały do zdrowia, to oprócz tych bioflawonoidów, które, które są rewelacyjne, trzeba ograniczyć koniecznie białe pieczywo i ziemniaki. Okazuje się, że ziemniaki to jest najgorsze prawdopodobnie, najgorsza pasza dla nas, która która nas zapycha, zapycha nam jelita. Tam jest solanina w ziemniakach, która jest nam nie, niepotrzebna. Skrobia nie poddaje się obróbce kwasowo-zasadowej w organizmie, zamula nam jelita, kosmki jelitowe są sklejone, nie ma wchłanialności, czyli naprawdę robimy sobie ogromną krzywdę.
Mhm.
To nawet ziemniaki, to, to był pokarm niewolników, zostało wprowadzone i nazwane nawet diabelskim jabłkiem, bo na początku było, przecież rolnicy się buntowali, bo hodowali rzepę, topinambur i to zostało wyparte przez ziemniaka, a teraz zobaczcie, ziemniak jest tak powszechny, dzieci jedzą frytki, jedzą, najgorsze są zapiekane ziemniaki, okazuje się.
Mhm. Mhm. Tak.
Tutaj można by było zrobić jeszcze dodatkowy ten, albo podesłać film, taki naprawdę film dokumentalny, który mówi, bo tam są pokazane badania, w jaki sposób skrobia, czym jest skrobia w naszych jelitach. Ona nas, przede wszystkim procesy myślowe, czyli jesteśmy, tak, kwas fitowy jest w tym w chlebie białym, w pszenicy, czyli białe ziarno koniecznie wyeliminować i to niszczy pamięć długoterminową, okazuje się, że wszystko to jakby działa na niekorzyść naszego organizmu.
Mhm. Zaburza. Mhm.
Proponuję, żebyśmy właśnie link do tego filmu, bo ja wiem, o którym filmie mówisz, dały w opisie tego, tego nagrania.
Tak. Bardzo fajnie, rzeczowo pokazane, powiedziane naukowo, w jaki sposób to działa.
Mhm.
Tam jest taki opis, że ja, ja słyszałam już kiedyś o tym, że to jest pasza, że to, ale mówię, nie no, przecież bez ziemniaków jak to funkcjonować?
Tak.
Okazuje się, że wystarczy się przerzucić na topinambur, bo to jest takie pokrewne warzywo, a bardzo przyswajalne i bardzo, jak to się mówi, dla nas zbawienne, jeżeli chodzi o zdrowie.
Mhm.
Wszystko z umiarem. Ja twierdzę, że życie jest tak krótkie, że szkoda sobie odmawiać wszystkiego.
Mhm. <laughs> Tak.
Ja powiem szczerze, że jak jem te, te nasze flawony, to po prostu nie mam łaknienia takiego na słodkie jak kiedyś. No i trzymam się fajnej wadze, która, która jest mi taka akuratna.
Tak. Zadowalające.
Tak, sporadycznie coś tam się skuszę na coś niezdrowego, ale od razu organizm mówi ho, ho, coś tutaj przesadziłaś, od razu.
Mhm. Mhm.
No i to, i, i samo to, że już nie sięgam po to, bo nawet nie mam na to ochoty.
Tak.
Praktycznie ja dzisiaj zjadłam jeden posiłek i jestem nakarmiona, bo oczywiście ta niebieska saszetka to tak stawia na nogi, że mnie lepiej chyba niż czerwona na mnie działa, przynajmniej na mnie.
Tak.
Także tak, i trzeba obserwować i ja jestem nakarmiona, czyli moje komórki jakby nie domagają się takiego dodatkowego jedzenia, no bo no jakoś, no mówię, no tak jak kiedyś się rzucałam na jedzenie i pożerałam wszystko, tak teraz no tego nie chcę, tego nie chcę, tak naprawdę niewiele mam w lodówce.
Każdy ma swoich faworytów. No. Mhm. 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 Mhm.
Owoców, warzyw, warzyw praktycznie nie kupuję, bo jestem nakarmiona.
Mhm.
Sporadycznie jak coś tam robię, jakiś tam obiad czy surówkę, ale tak naprawdę to powiem wam szczerze, jeszcze z ziemniaków zrezygnuję, bo topinambur sobie zamówię.
Tak.
No i byłam na topinamburiadzie u Wiktora na Podlasiu, gdzie tam jak gdyby już zaczyna się tak hodowla, uprawa te, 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 tego warzywa, oprócz aronii, wiadomo, z Podlasia aronia i tam jest bardzo dużo sadów takich ekologicznych, to jeszcze dodatkowo właśnie przestawiają się na topinambur.
A, właśnie. Mhm. Mhm. Tak. Tak, są.
I tam był cały wykład o topinamburze. Ja poproszę, żeby ten wykład nawet mi przysłali, bo, bo to mówiła kobieta, która, która ma ogromną wiedzę.
Mhm.
Ja takiej wiedzy nie mam, ale mogę, możemy się podeprzeć tym wykładem.
Dzisiaj jestem akurat po rozmowie telefonicznej z Wiktorem, także też mi tą panią polecał. Być może ją zaproszę do nagrania. Jeżeli się zgodzi, to, no to trochę
Mhm. Jak najbardziej.
Topinambur, właśnie, słuchajcie, topinambur nie jest wymagającą, wymagającą rośliną.
będziemy wiedzieć.
Bardzo się świetnie rozrasta, bo ma takie kłącza, że one się same tak jak no, rozrastają.
Mhm.
Wystarczy wkopać, to, to on, chwila, moment, to on się rozrasta. Góra jest bardzo, bardzo też, może być i na herbaty, i na susz, i, i na słomę nawet dla królików, czy jakieś macie zwierzątka, to można to wykorzystać. Dużo, dużo zastosowań ma i też wszystko jest jadalne.
Mhm.
Czyli i góra, i, i dół rośliny, czyli ten korzeń jest jadalny. I smaczny przede wszystkim i zdrowy, to jest najważniejsze, nie?
Tak. No to ja mam pytanie, w którym produkcie naszym jest topinambur? Oczywiście, że jest topinambur. Jego głównym takim niesamowitym działaniem jest to, że ma w sobie inulinę, czyli cukry proste. Jak mówiłem o wykładzie, pamiętacie w wykładzie o, o co chodzi z tym cukrem, to też między innymi na pewno o inulinie wspominałem. Jest to cukier strawialny tylko, jest pokarmem dla bakterii w jelitach. No i trzeba zrobić tego po prostu, słuchajcie, promocję tego składnika, żeby coraz więcej go jeść.
O topinamburze jeszcze trzeba będzie, jak to się mówi, więcej porozmawiać, bo to jest naprawdę niesamowita roślina i, i uwierzcie mi, że nawet rośnie u nas na naszych terenach, bo ja już wiem, jak wyglądam i wiem, że te żółte kwiatki już, które tam rosną przy takiej wodzie, przy moim kanale, to jest topinambur.
Tak.
Nawet nie wiedziałam, wiecie, bo to wygląda tak jak mały słonecznik, bo to takie żółte kwiaty wysoko, wysokie na półtora metra rosną, nawet większe, a tam korzeń, pójdę na wykopki chyba.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Zobaczcie, że nie wolno jeść z ziemniaka tego łyka, nie? Nie łyka, tylko tego pędu taki, co wyrasta z niego, nie?
Łęty tak zwane i tak samo zielone, zielone, jak są zielone, to są bardzo trujące, tam co, to, to, to jest w
Łęty, łęty.
No bo to,
ogóle toksyna.
Tak, to roślina się broni, to roślina się broni.
bo, bo to jest wtedy ta solanina w tym zielonym, o której mówiłeś.
Tak, tak, tak. Mamy być przede wszystkim czujni, obserwować siebie, swój organizm, swoich najbliższych i róbmy wszystko, żeby przeciwdziałać, przede wszystkim przeciwdziałać.
Mhm.
I pozytywnie być nastawionym do życia, bo to jest podstawa,
Tak, tak, tak.
Tak
podstawa.
Tak.
jest.
Mówiłaś o tych ziemniakach. To dobrze by było, żeby każdy wypróbował, co się stanie, jakby przez miesiąc nie jadł.
Bo może się okaże, że nagle odzyska energię, poczuje się lepiej, no nic złego się <laughs> przecież mu nie stanie, nie, nie będzie jadł, więc, więc tak, tak.
Tak. Dokładnie, no ja ograniczyłam bardzo i chl-, i pieczywo, praktycznie nie jem pieczywa, no nawet nie ma łaknienia, to tak powiem szczerze, czasami chrupkie takie sobie kupuję, ale no ziemniaki tak sporadycznie i nie wiem, no ja nawet nie mam potrzeby zapychać się.
Mhm. Mhm. Jest inaczej, nie? No. Mhm.
To jest, nie wiem.
No, ale wiecie, mi też chodzi o to, że my tutaj przynajmniej e, trzymamy się tego szablonu, mówimy o warzywach i owocach. To jest, to jest jakby oczywiste, że powinniśmy jeść warzywa i owoce. Raczej nauka tego nie zakwestionuje, tak?
No właśnie.
Patrząc na tysiące, tysiące sklepów i warzywniaków i rolników, którzy są na świecie. <clears throat> Także tylko, że czasami ktoś może się z nami nie zgodzić, nie? Ale to my szukamy ludzi, którzy są otwarci po prostu, żeby to posprawdzać sobie.
No,
Kwest-
ja od razu mówię, mój organizm od razu reaguje, jak jest nie mleko, nie takie, czyli w cudzysłowie mleko, jak się dam skusić. Jak wypiję prawdziwe takie, słuchajcie, od krowy, to, to nie, nie mam sensacji żołądkowych, a wypiję to z kartonika od razu.
Mhm. <clears throat> Mhm.
Od razu, czyli zobaczcie, jak ja, ja, ja słucham organizmu, obserwuję mój organizm i wtedy wiem, co mi służy.
Tak.
Po reakcji organizmu po prostu wiem, nie?
No właśnie, ja właśnie o tym mówię, nie?
No.
Natomiast w przypadku mleka, wiecie co, to jeszcze, jeszcze rzucę hasło, bo naprawdę jest temat też niesamowity. Na przykład ludzie się skupiają na tym, czy ten wapń tam jest, czy nie ma. Oczywiście nie ma w większości. Mówią na to nawet produkt, biały produkt mlekopodobny, tak? Na przykład nie, nam, nie mówią mleko niektórzy. I co ciekawe, mleko jest zdrowe, relatywnie zdrowe od jednej tylko krowy, a nie, że na przykład z pięciu krów miesza się w jednym naczyniu to mleko, bo ja mam kolegę, który ma krowy i sprzedaje mleko. Ja kupuję od niego i robię z tego kwaśne mleko. Jest rewelacyjne, po prostu mega zdrowe i w ogóle. Ale ja te krowy widzę fizycznie, uwaga, one chodzą po trawce, a jak wrócą do obory, jak on je sprowadzi, to słuchają Beethovena, Bacha, tak, i wszelkiej muzyki klasycznej.
Mhm.
Ja myślałem, że ten mój kolega po prostu, słuchajcie, on robi, nie wiem, muruje tam tej swojej tam, gdzie te krowy stoją, coś tam sprząta, gnój i słucha muzyki, że lubi. A on mnie wyśmiał, mówi, co ty gadasz, przecież to dla krów, żeby nie były zestresowane. One
No tak, no
Tak, ja
kochają muzykę.
potrzebują mieć dobry nastrój, żeby też, też nie, nie miały problemów z, wo- z
słyszałam już o tym, że tak.
Niezestresowane mleko.
wolnymi rodnikami.
Nie, i jeszcze
No.
Tak.
i więcej nawet mleka wytwarzają prawdopodobnie.
Tak. Tak, tak, ale jest jeszcze jeden myk.
Będąc w takim, właśnie, słuchając takiej muzyki, bo nie będąc zestresowane, więcej tego mle-, mleka produkują i na pewno jest lepsze jakościowo.
Tak. Tak. Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tak, na, znaczy no, wszystko na to wskazuje, zresztą to są dobre działania i też nie mogą w drugą stronę zaszkodzić. Natomiast problem jest innej natury i to dotyczy nawet mojego kolegi. I ja byłem w szoku, ale miałem do czynienia z panią z Akademii Rolniczej hodowlano-rolniczej, coś takiego, taką panią Anetę mam w Zielonej Górze i tak rozmawialiśmy o tym mleku i tak dalej. Właśnie ona między innymi to powiedziała o tym mieszaniu mlek różnych od różnych krów, ale w szoku byłem, że, i to dotyczy również tego mojego kolegi, który to mleko mi sprzedaje, że jak zwierzęta chorują, to przyjeżdża pan weterynarz, prawda? I wiecie, że ci hodowcy, tak jak mój kolega, on nawet nie wie, jakie antybiotyki, jakie lekarstwa wbija okresowo, sezonowo w te krówki ten pan, wspaniały pan weterynarz.
Tak.
To znaczy, że my nawet nie mamy świadomości tego, że używamy, jakaś mucha mi tu lata, malutka owocówka. Nawet nie mamy świadomości, że my z mlekiem jakości często nikłej, bo wiadomo, że przerobionej w mleczarni, to jeszcze mamy te antybiotyki, te inne rzeczy w organizmie.
Tak, to prawda. To jest inny temat, jeszcze szerszy temat, bo teraz naprawdę
Inny temat. To mówię jako ciekawostkę.
Mhm.
też mam w, w rodzinie rolników, to wiem, co, co to jest za instytucja ta, która ma pod sobą wszystkie zwierzaki kolczykowane i tak dalej.
Tak. Ale wiesz, przyjeżdża, przyjeżdża, przyjeżdża ci weterynarz, bo tam coś krowa nie domaga, tak? No i on idzie i ten nawet nie idzie z nim, nie? I później tylko fakturkę dostaje za lek.
Tak, kolczykują, od razu dostaje chyba jakiś też zastrzyk przy, przeciwko temu, tamtemu, owemu i no wiecie, no to jest, to jest po prostu, no i nie mamy na to wpływu, czyli po prostu musimy, ci rolnicy właściwie praktycznie są no, bezradni, bezradni, bo nie mogą mieć nie, poza rejestrem jakiegoś zwierzaka nawet dla, na, dla, na, na własne potrzeby.
Mhm. Mhm. Wskazanie. A tak. Absolutnie.
Tak jak kiedyś było, nie? Zobaczcie, do, do czego to doszło.
Mhm.
No, ale to jest inny temat znowu, znowu inny temat.
Tak jest. Będziemy tematy rozwijać. W dniu dzisiejszym Wam bardzo dziękuję. Mamy mnóstwo tematów na, na nowy, na nowy rok.
A to jeszcze było nagrywane?
Oczywiście, że tak. Yy, I obyśmy, i obyśmy w tym nowym roku wszyscy byli zdrowi, nie mieli problemów z
Nie, mo- nie możemy się rozstać, nie?
Mhm.
wolnymi rodnikami, byli zawsze uśmiechnięci i pozytywnie nastawieni. Także do zobaczenia.
Jak wolne rodniki to dobrze, gorzej jakby były szybkie, nie?
<laughs> Dokładnie, dziewczyny, tak.
To tak na wesoło, słuchajcie, na wesoło. Żeby nie było zbyt poważnie, bo trzeba się, mówię, humorem trzeba żyć.
Oczywiście.
Dokładnie tak.
No, to wszystkiego
Dobra.
To do następnego.
dobrego w takim układzie. Do zobaczenia.
No to do zobaczenia.
Do niedługo.
To pa, pa.
Bardzo było miło dzisiaj. Dobrze, to już was zostawiam, tylko jedna myśl mi jeszcze napadła, że musisz nagrywać, a potem wycinać, wycinać takie fragmenty, może kiedyś zrobić takie trailery, wiesz.
Nie zostawiaj nas. No, no, no.
W poprzednim odcinku było, nie?
<laughs>
I teraz rozwiniemy temat. No tak, to dzisiaj byłoby tak jak rolki, nie?
Powiedz.
Fajnie zrobione.
Dokładnie.